Witajcie. Dziś odwiedziłem Toruń, ponieważ przywiozłem tutaj moje zabytki, które znalazłem wykrywaczem metali i przyjechałem odwiedzić konserwatora zabytków, którego niestety na miejscu nie było. No i trochę się przejdziemy na miasto, zobaczymy, jak tutaj wygląda, co jest ciekawego. W tej chwili pod takim mostem jesteśmy, bo tu jest jedyny parking w pobliżu, gdzie znalazłem miejsce na samochód jeszcze, bo tak to w tych uliczkach to jest tragedia. I mam w planie zabrać Justynę do takiej restauracji, w której koty sobie chodzą tam podobno na jakąś kawę. To jest właściwie kawiarnia, a nie restauracja. Ona jeszcze o tym nie wie, zobaczymy, czy się zdziwi, czy się ucieszy. Czas pokaże. Taka ciekawa reklama mi się pokazała. Widzicie? Kopernik nie mieszkał, ale ty możesz. No fajnie. Kicek. Tamten jest też fajny. Ale fajnie tu mają. Tu są stare mury, prawdopodobnie pamiętające krzyżaków. Takie mury. I współcześni krzyżacy. Ciekawe, czy tak samo było w tamtych czasach. Ale ładnie to wygląda. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Czy jakoś tak. Dwa ciekawe mosty są. A my sobie pochodziliśmy trochę, byliśmy w tej kawiarni z kotami. Bardzo fajna sprawa. Bo Justyna, jak ja trochę też. Justyna jest kociarą. Także taka była mała niespodzianka. No i zbieramy się do samochodu. I trzeba będzie powoli do domu wracać. Tak, chwila przerwy tutaj na tych bulwarach wiślanych. Tak sobie tutaj siedzimy. I patrzcie, co wprawne oko znalazło. Toż to je miedziucha, jakby nie patrzeć. No to do kieszeni. A tak to fajne miejsce, tylko trochę chłodnawo się zrobiło, ale pięknie. No i z Torunia wróciliśmy. Po drodze były takie parkingi, wiecie, w laskach. Zajrzeliśmy tam i patrzcie, ile tam było towaru, gotowego aluminium i butelki zwrotne. Dwie takie torby i jedna reklamowa. A tu mam niestety worki z tymi ciuchami, które ostatnio przywiozłem z lasu. Byłem u nas na PSZOK-u zapytać się, jak to sytuacja wygląda, kiedy można przywieźć. Okazuje się, że co? Mamy prawie początek marca, a oni nie są jeszcze przygotowani na ten odbiór tych wszystkich starych ubrań.
No i muszę poczekać przynajmniej do marca, bo na razie nie przyjmują w ogóle tego. Bo byłem jeszcze po drodze u kolegi, który akurat robił porządki w garażu i tam w szopce i chciał wywieźć na pszok różne rzeczy. Więc ja sobie przebrałem to, co tam mi się wydawało, że jest ciekawe i pokażę wam, co udało mi się przywieźć. Jakoś poszło, słuchajcie. Ten rower tak źle nie wygląda, nawet hamulce sprawdzałem, że trzymają. Tu ma z przodu amortyzatory, tylko trochę mało powietrza. I ktoś powykręcał pedały obydwie. I łańcuch trochę zardzewiały, widocznie stał na dworzu. Ale zobaczymy, czy to się w ogóle tu kręci wszystko jak powinno. No, wygląda, że działa. Co to za firma jest? 11. Nie wiem, coś takiego. Także zobaczę, czy go na złom wywieźć, czy coś innego. Może tak gdzieś sprzedać, ale czy ja wiem, czy to warto się bawić. Zobaczę, pomyślę. Raczej na złom pójdzie po prostu. No i tak samo udało mi się te amortyzatory zabrać. Dwie sztuki. To już też trochę waży. Tu patrzcie, jest magnetowid Aiwa. Czy jak to się czyta? Kable obcięte, będzie do rozbiórki. I telefon mi przerwał. No i tu w tej torbie nawet nie pamiętam, co ja wkładałem, bo to tak było na szybko. Tu jakiś DVD. Już trochę pokacerowane, ale jakieś tam płytki na pewno będą. Następne do rozbiórki. Tu wziąłem jakiegoś laptopa. Ale co to jest za sprzęt? IBM. Coś takiego. No tam widać, że coś w środku będzie do odzysku na pewno. Za bardzo się na tym nie znam, ale tam się podpytam jeszcze może kogoś. No chyba firma IBM, to chyba taka lepsza trochę. Zobaczymy, okaże się. Tu jeszcze wziąłem samo to klawiaturę, była. Nie wiem, czy dobrze, że wziąłem, ale chociaż to płytkę jedną wezmę z tego. No i takie jakieś pojedyncze płytki były rozwalone. To też wszystko pozbierałem, co było. Jakieś przewody jeszcze będą. Nie wiem, co w takim mikserze siedzi, także sprawdzę, jak ten silnik tam wygląda. Trochę takich kabelków luźnych. Jak cienkie będą, to się w całości potem sprzeda, bo tam chyba po 6 zł w Otulinie skupują u nas, z tego co widziałem.
Tu jest reszta płytek, a dwie świece jeszcze leżały. No i patrzymy dalej, co tam mamy. Tu jest ten komputer. Tak on wygląda. Kości, ramy powyciągane widać są. No ale cała płyta została. A tu są chyba... Tu są dwie kości chyba ramu. Tak mi się wydaje. Muszę mojego syna się podpytać, on tak trochę bardziej się zna na tym wszystkim. Jest zasilacz też. Ale ktoś tutaj coś działał przy nim. Tutaj kabelków pełno. Większe takie są cienkie, jak widać. Ale jak mówię, ja to sobie właduję w karton i pójdę luzem. Bez obierania. Tu mamy następną paczkę. No i tutaj trochę ciekawiej było. Telefony. Tu jest jakiś Asus, LG, Redmi. I co tu jeszcze mamy? Jakiś Samsung. A to sama obudowa. I jest jakiś tablet. Prestigia. Nie znam takiej firmy nawet. To też zabrałem. Też tu jest masa kabelków różnego gatunku. Ale nie patrzyłem, co jest, tylko wziąłem wszystko najwyżej. Co niepotrzebne, to się wyrzuci i będzie grało. Tu jakiś wentylator był. Brałem nawet takie podstawki od tych, bo to z tych kabli trochę się jeszcze powyciąga też. Miedziuchy, teraz jak mam tą korowarkę, to mi tak to ładnie idzie, że aż się chce robić. No, tu jakiś opiekacz. Też facet mówi, że może działa, ale ja tam się nie będę bawił w takie działania, się porozkręca, powyciąga co lepsze i będzie dobrze. Wziąłem też telewizor. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Jakieś LG. Tylko muszę go sprawdzić, czy on w ogóle przypadkiem nie działa. Tylko nie wiem, czy mam taki zasilacz, muszę zobaczę jeszcze. Bo coś mówili, że jeszcze był działający. A jak nie, to się porozkręca i zobaczy, co jest w środku. Odkurzacz wpadł. Zelmer. Też podobno działający do końca. A zobaczmy od razu. No może rzeczywiście jeszcze będzie dobry.
Chodzi! I to jeszcze ma ciąg. Także odkurzacz zostawię sobie do odkurzania samochodów. Cóż tu mamy? Tu mamy ekspres do kawy. Też nie wiem, co tam w środku może być, ale zabrałem z czystej ciekawości. Co to za firma? Krups. Nawet kawa jeszcze została w środku. Dobrze, także to jest ciekawostka, co taki ekspres ma w sobie. No i tu jeszcze jest pierwsza torba, którą na początku że sobie nazbierałem. A tu jeszcze jest jeden też wentylator. Też zabrałem. A tu wkładałem na początku takie luźne rzeczy, które znalazłem. Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Czy ktoś kojarzy? Stopnie są Celsjusza tutaj. Jakieś pokrętło. Nie mam pojęcia za bardzo. Jakiś włącznik, wyłącznik. Na razie zostawię, może ktoś tam będzie chciał, do czegoś potrzebował. Tak to wygląda. Pełno płytek, tylko takich połamanych oczywiście. Co ja tam jeszcze miałem? Już teraz nie pamiętam nawet. A, żelazko wziąłem, nie wiem po co. Jest jeszcze jeden tablet. O kurde, jakiś niemiecki. Kruger Matz and Matz. No nieważne. No i tutaj widzicie, takie są różne pierdoły. Bo nigdy nie wiadomo, co się może przydać. Taki zasilacz antenowy nawet jakiś stary. Odbiornik i wzmacniacz. Jest wejście, wyjście. Tam jakaś lampka taka. No nie wiem. Pobrałem co było. Zawsze można wyrzucić jakby coś. No i tak to wygląda. Ciekawe, ile z tego się da wyciągnąć. Rzeczy na sprzedanie. Chodzi o miedziuchę, o tam jakieś aluminium trochę na pewno. No zobaczę. Także będzie co robić.